Strzałeczka sąsiady. Witamy na kanale Królewska Biel.
Dzień dobry. <laughs>
Jest to odcinek szesnasty i będziemy mówić o kadrze Realu na y, trwający już w sumie sezon. I także tutaj będziemy wspominać o nowych zawodnikach. Zacząłbym od pozycji bramkarza. E, niestety Thibaut Courtois nie jest dostępny na ten sezon, doznał dość poważnej kontuzji, także w pierwszych meczach bronił Andriy Łunin, który jednak nie sprawdzał się aż tak dobrze. Moim zdaniem nie ma papierów na pierwszego bramkarza Realu i przyszedł na wypożyczenie Kepa Arrizabalaga z Chelsea. Co myślisz na temat tego zawodnika?
E, Kepa. No, grał w Chelsea, dosyć fajny ma dorobek, ale mi się wydaje, że jednak e, ta jego e, fizyczne aspekty i mentalne poszły w dół. I ja jednak bym dał szans, więcej szans Adrianowi Łuninowi, żeby no po prostu wykorzystał, starał się wykorzystać swoje atuty bramkarskie. No bo on jest cztery lata młodszy od jednak od właśnie Kepy i wydaje mi się, że powinien więcej grać niż, niż Kepa. Kepa i tak jest tylko na wypożyczeniu mimo wszystko.
No, dostał swoje szanse Łunin, sorry, że ci przerwę, dostał swoje szanse Łunin, ale ma, jako pierwszy bramkarz ma bardzo minimalne doświadczenie.
No spoko.
Pamiętaj, będziemy grali w Lidze Mistrzów. Ja jednak się cieszę, że sięgnęliśmy po bardziej doświadczonego bramkarza. I tylko pamiętaj, że to jest na sezon wypożyczenia. Po sezonie go pożegnamy, jak się wyleczy Courtois.
No tak, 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 to zgadzam się z tym, ale mimo wszystko, mimo, na te trudniejsze mecze Kepa mógłby być e, dobrym wzmocnieniem, ale na te słabsze mecze jednak stawiałbym na Łunina, żeby się rozwijał.
Tak. No w Copa del, w Copa del Rey na pewno będzie bronił, także jeszcze załapie minut.
<laughs>
A pamiętaj, grał w lidze, jak jeszcze Kepy nie było.
No,
Parę meczów zabrał.
no tam nawet niezło, nieźle mu szło i gdyby utrzymał tę formę z początku sezonu, uważam, żeby byłby dobrym takim solidnym, może nie pierwszym bramkarzem, ale takim solidnym bramkarzem na właśnie takie zespoły jak Cadiz, e, Elche.
Tak, Cadiz, Elche.
<laughs>
No ale zgadzamy się, że Kepa w najważniejszych meczach będzie bronił i mamy nadzieję, że da sobie radę.
E, mamy tak, e, trzech bramkarzy, w, jedziemy w stronę obrońców teraz.
Tak.
E, moim faworytem jest właśnie Fran Garcia, który,
Czy... Tak, o nowych, o, o nowych obrońcach wspomnijmy.
który przyszedł do, w tym sezonie do Realu Madryt albo wrócił. On wrócił z wypożyczenia, czy on po prostu został wykupiony?
On nie, no był, był sprzedany, ale jest to wychowanek Realu.
Jest to wychowanek Realu
Wrócił do domu. My tak lubimy, że po prostu sprzedać zawodnika i mieliśmy do niego pięćdziesiąt procent praw, także za pół jego ceny go wykupiliśmy teraz.
i moim zdaniem to był bardzo dobry ruch.
E, dlatego, że Mendy też miał, był poważnie kontuzjowany, teraz dopiero wraca do zdrowia. No i tak, no sorry, że ci przerwałem.
No spoko, spoko.
Kontynuuj.
No dlatego ja uważam, że właśnie to był bardzo dobry ruch, żeby go wykupić i stawiać na niego w Też w takich meczach e, ligowych i Copa del Rey, żeby się też jakoś rozwinął, chociaż to jest e, dosyć, no t- taki middle range age, e, żebym powiedział. <laughs> Nie wiem, czemu tyle po angielsku mówię, ale żeby taki śred...
Tak, no.
no dwadzieścia cztery lata ma chłopak. E, uważam, że jeszcze przed sobą ma dużo minut gry e, na, no nie wiem, nie, niekoniecznie na wysokim poziomie, ale na takim średnim, e, właśnie na takich zawodnikach.
No, ale parę lat starszy od niego Mendy. E, teraz do, wraca do zdrowia, mi się wydaje, że on jednak będzie pierwszym, pierwszym wyborem na te najważniejsze mecze, gdyż gra trochę w bardziej defensywny sposób niż, e, niż Fran Garcia, który moim zdaniem na słabsze zespoły będzie wypuszczany, żeby tak w stylu Marcelo bardziej po tej lewej stronie.
No. No tak, tak.
Na prawej mamy, mamy Carvajala, który raczej będzie grał w najważniejszych meczach.
E, os,
No i po środku, no słucham.
ostat, no, ostatnie kilka meczów w, e, Fran Garcia no, nie pokazał się z dobrej strony. E, zabrakło mu,
Może już był zestresowany, że, że Mendy będzie wracał i będzie już rywalizacja.
zabrak, tak, zabrakło mu trochę, e, nie wiem, powera. E,
No i na środku pewnie Militao nadal jest kontuzjowany, także pewnie będzie Alaba i, i Rüdiger w najważniejszych meczach.
czy myślisz, żeby, że Real powinien wzmocnić obronę? Myślę, że to jest jakieś tam, oprócz tych zawodników, co mamy, co, co Mendy teraz będzie wracał właśnie, co Carvajal gra, e, no i Eder Militao jest kontuzjowany jeszcze.
No zobacz. No kontuzjowany jest moim zdaniem, tak. Nie wiem, czy jeszcze jacyś obrońcy zostali, czy to już byli wszyscy?
No jeszcze jest, e, tak.
Aha, Vasquez, tak. No to będzie zmiennikiem Carvajala moim zdaniem. A odpowiadając na twoje pytanie, czy powinniśmy wzmocnić obronę, to już po pierwsze no to jest za późno, bo okienko się skończyło. Już bym więcej nie mieszał, no muszą dać radę.
No dobrze, ale za chwilę się kolejne okienko otwiera, tak?
Mamy tak jakby...
Na początku
No, no mamy dwóch tych lewych obrońców, dwóch prawych obrońców, no i z tym, z tym środkiem, a jeszcze Nacho jest na środku, jako zmiennik dla tych dwóch, dla Alaby i Rudigera. No w obronie, no też jest niby cienko, ale nie tak cienko jak w ataku, do którego przejdziemy, ale przed atakiem e, jeszcze pomocnicy. Pomocnicy przed atakiem. E, co myślisz o nowych pomocnikach? No Jude Bellingham jest uznawany za pomocnika, także
sto milionów, dwudziestoletni e, Anglik.
co masz, co masz do powiedzenia?
E, uważam, że to był bardzo dobry transfer. Jeden z e, chyba najlepszych decyzji, jakie klub mógł e, wprowadzić tak naprawdę. sto milionów, trochę dużo, ale się opłacało i myślę, że e, już pokazał i pokazał, co potrafi w tych pierwszych meczach, co, co, e, co mecz to, to bramka właśnie jest porównywalny do Ronaldo, e, że podobny dorobek na początku sezonu.
Jak najbardziej, w każdym meczu zdobywał bramkę, no to jest niebywałe. No, mimo że bardziej, bardziej z tyłu grać niż Ronaldo, nie, nie na skrzydle.
I już e, mi się wydaje, od pierwszych minut już, już zgarnął e, serca kibiców oraz stał się takim liderem całego zespołu, takim jakim był właśnie Benzema, który odszedł.
Tak, wydaje się ogólnie, że to już był zawodnik Realu Madryt nawet zanim do nas przyszedł, że już wszedł tak jakby, jakby tutaj grał od dziesięciu lat, że, że idealnie się wpasował tak jakby.
Młody zawodnik, dosyć doświadczony na arenie międzynarodowej, a dlatego e, pewne obawy, jeśli chodzi o drugiego właśnie e, pomocnika, Arda Gulera, to są takie obawy, że on nie jest za bardzo doświadczony, osiemnastoletni.
No przede wszystkim kontuzji doznał, no to jest niebywałe, że jeszcze w pre-seasonie doznał kontuzji i nie zagrał jeszcze w lidze ani minuty.
I kontuzję dostał. <laughs>
No zobaczymy, jak wyzdrowieje. Ja na jego temat nie mogę zbyt wiele powiedzieć, zobaczymy, jak wyzdrowieje.
Tak. Ja wracając jeszcze do tematu Bellinghama. Ja uważam, że to mógłby się ten zawodnik przekwalifikować na dziewiątkę i w ogóle tutaj te kontrowersyjne różne tematy transferów tema, na temat właśnie Mbappe przechodzenia do Realu Madryt. Już nie potrzebujemy Mbappe. Moim zdaniem on...
Mbappe tyle miał szans i nie wykorzystał. Widać, że on chyba nas za bardzo nie chce, to my go też nie chcemy.
Mi się, ja już mówiłem na temat Mbappe w poprzednich odcinkach, że ja nie chcę, żeby Mbappe przychodził do Realu. Zawsze wolałem Erlinga Haalanda i teraz gra fenomenalnie w Man City.
Tak, no dobrze, ale jeszcze jest bardzo wielu pomocników, o których nie wspominaliśmy. Także moim zdaniem w pierwszym składzie właśnie Bellingham będzie trochę grał wyżej, no i niżej będzie grał Valverde i, i Tchouaméni jako pierwszy skład. No i mamy Modricia, Kroosa właśnie, żeby ich zmieniać w środku pola.
Tak, um, zgadzam się z tym.
Czy się, czy się z tym zgadzasz?
Chociaż kończy ich, ich czas się też na Santiago Bernabeu, tak mi się wydaje, że e, Kroosa.
Że będzie taki pierwszy skład. Ale czyj czas? No to tak.
Kroos już, już wspominał, że będzie za, ten zawieszał. E,
Że po, po Realu już nigdzie nie chce iść.
tak, tak, że chce skończyć.
Ale że póki w Realu jeszcze wchodzi czasami. Także jako rezerwowy i Modric też, też mówi, że mu nie przeszkadza to, że nie gra, że są lepsi.
No.
Jest fajnie. Nie wiem, czy jeszcze pominęliśmy jakiegoś pomocnika?
E, pominęliśmy, pominęliśmy e,
Jakiego? Reżyserka, proszę, proszę powiedzieć, jakiego pomocnika.
reżyserka. <laughs> Camavinga. I
Camavinga tak, to on też w zeszłym sezonie na lewej obronie grywał, także moim zdaniem będzie na zastępstwo za środkowych pomocników, ewentualnie na lewą obronę. Jak Mendy się znowu połamie, no to <laughs> Fran Garcia musi mieć.
to mamy Fran Garcia, nie? A jak dwóch się połamie, to wtedy podejrzewam, że Camavinga wejdzie na tę e, pozycję.
Nie, no to Fran Garcia nie może dziewięćdziesiąt minut tak, tak cały czas biegać, to będzie tam musiał zostać zmieniony, jak Mendy wyleci.
I Ceballos jeszcze, no to stoi.
Ceballos tak, no to Ceballos raczej w pierwszym składzie nie grał zbyt dużo w tym sezonie i moim zdaniem nie będzie grał bardziej jako rezerwowy.
No, no zobaczymy, jak to będzie właśnie w tym. A, a jeszcze wracając do właśnie...
Do Bellinghama?
Nie, do, do napastników, ale to jest powiązane też z Bellinghamem.
Nie, no to nie, nie wracamy, to przechodzimy do napastników.
Przechodzimy do napastników, ale to jest też e, związane z Bellinghamem, bo e, jak Bellingham wszedł do właśnie Realu Madryt, ja uważałem, że on będzie tak wprowadzany delikatnie, on tu już od pierwszych minut i z drugiej strony Myślałem właśnie, że takim liderem stanie się Vinicius.
Do napastników i skrzydłowych. No. Sorry, muszę soku.
Vinicius, który aktualnie jest kontuzjowany, niestety niedługo wraca z kontuzji, miejmy nadzieję jak najszybciej.
No.
Mówi się o meczu z Sewilli, ale a, nie wiem, czy to nie za szybko w sumie.
To, że no dobrze, że wspomniałeś o kontuzjowanym Winicjuszu, bo Joselu dzięki temu może sobie trochę pograć. Tak to w ataku mieliśmy w sumie tylko skrzydłowych, czyli Rodrigo i Winicjusza, a Winicjusz wyleciał, no to gramy teraz bardziej z taką typową dziewiątką. To jest wysoki zawodnik, dość silny, fajne wykończenie. Trochę był zestresowany, widać. Też to nie jest zawodnik tak, żeby cały czas ciągnąć u nas wózek, grać w pierwszym składzie jako dziewiątka, ale teraz się dobrze sprawdza na zastępstwo.
Ale tak, mi się wydaje, że to jest taki silnym wzmocnieniem zastępstwo na no trzydzieści trzy lata ma, nie?
Pamiętaj, że jest po trzydziestce już. Tak, tak jak my, po trzydziestce. <laughs>
<laughs> Mo, mo, mogę nawet powiedzieć, że nie, rok młodszy chyba ode mnie tak naprawdę. Dwa lata. No, trzydzieści.
No widzisz? Reżyserka lepiej wie, kiedy ty się urodziłeś niż ty.
No spoko, spoko. No Joselu daje radę, bardzo się cieszę, że e, moim zdaniem to było bardzo... Nie, to nie jest jakieś e, duże wzmocnienie, ale pomaga. Widać, że pomaga na tym boisku, tam e, strzela też bramki, asystuje, więc e, na swój sposób e, uważam, że pomaga. Pomaga Realowi Madryt i no i też jest na wypożyczeniu, tak jak Kepa, że po sezonie wróci tam e, do swojego klubu.
No. No bo Benzema odszedł i nikogo nie sprowadziliśmy za Benzema, dlatego. Także Joselu już ma doświadczenie w La Lidze. Moim zdaniem spoko, jak na zastępstwo, ale na przyszły sezon trzeba coś innego wymyślić. Też bym chciał Haalanda, tak jak ty mówiłeś.
No. Ale się nie udało. No i dwóch zawodników zostaje, mianowicie to jest Brahim Diaz i Rodrigo, który też
Tak. To Rodrigo ja już to, to tak trochę powiedziałem jakby.
no z, można mu, mo, ja przypinam mu taką łateczkę słabego rozpoczęcia sezonu w sumie.
Rodrigo? Słaby?
Tak.
Nie, no Rodrigo lubimy. Ja jest, jestem, jestem fanem tego zawodnika.
Rubia, lubię, uwielbiam Rodrigo, ale moim zdaniem w zeszłym sezonie miał lepsze wejście do zespołu niż teraz, w tym sezonie.
No a Brahim Diaz, no to on moim zdaniem bardziej na fałszywej dziewiątce powinien grać, chociaż żadnych minut chyba jeszcze nie dostał w tym sezonie, no ja nie wiem, co się dzieje. No, ale Carlo taki jest, że on czasami, on się przywiąże do jakiejś jedenastki i za bardzo, za bardzo nie lubi eksperymentować.
Mm.
No póki co się, się to sprawdza, bo początek sezonu mieliśmy dobry.
Fenomenalny, powiedziałbym. To jest początek sezonu Realu Madryt lepszy niż się spodziewałem tak naprawdę po odejściu Benzemy.
Jaki już...
No, myślałem, że będzie słabo, ale tutaj o, okazuje się, że, że tak, że pomo- nie tylko Bellinghama, to w sumie zwycięstwa w tym, w tych meczach, które ogólnie były, to e, uważam, że to jest e, no, zespołowe zwycięstwo.
Tak. Póki co idzie spoko. Wysoka forma Bellinghama.
Co prawda są potknięcia e, niektóre, <laughs> niektórych zawodników, na przykład u Frana Garcia, ale cieszę się, że, że zaufali, że ufają sobie, że to jest właśnie gra na takich podaniach, że dobrze ustawienie i no wszystko jak na razie funkcjonuje odpowiednio, tak jak powinno być i mam nadzieję, że <laughs> nie spadną z formy i będą wygrywać dalej.
No, każdy się czasem potknie. No. No, wszystkich zawodników już chyba omówiliśmy, jak się, jak się nie mylę. I no to jak przewidujesz ten sezon? Czy utrzymamy taką wysoką formę, czy...
Jako, <laughs> jako kibic Realu ja wierzę w chłopaków i mi się wydaje, że utrzymamy tą formę, zdobędziemy mistrzostwo ligi, mistrzostwo... <laughs> E,
Rozumiem, to ja się jeszcze zaraz muszę, będę musiał wypowiedzieć na ten temat.
no dobrze, mistrzostwo ligi i wygramy w... I Puchar Króla jeszcze wygramy, tak.
Czy wygramy, tak? Nie, no to tak, no to nie, to ja niestety nie wiem, czy widziałeś wczoraj, wczoraj chyba Barcelona grała.
No.
Bardzo wysokie zwycięstwo Barcelony, także ja myślę, że w La Lidze będziemy mieli ciężko z Barceloną, ale mi się wydaje, że minimalnie zdobędziemy Mistrzostwo Hiszpanii.
Oj, widziałem, no, pięć zero.
W Lidze Mistrzów mam nadzieję, że mamy drużynę na półfinał chociaż, no, ale nie mamy żadnego klasowego napastnika, także mi się wydaje, że ćwierćfinał na pewno, półfinał być może będzie. No i wierzę w zwycięstwo w Pucharze Króla, że Łunin się wykaże w Pucharze Króla, Joselu, wysoka forma w Pucharze Króla też, także tak, pierwsze, drugie miejsce w La Lidze obstawiam, Puchar Króla wygrany i ćwierćfinał, półfinał Ligi Mistrzów około.
Ja obstawiam e, trzy korony.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Aktualnie tym akcentem zakończymy e, nasz dzisiejszy, e, naszą dzisiejszą rozmowę, w sumie nasz dzisiejszy odcinek i zapraszamy na mecz Realu Madryt z e, Realem Sociedad na Santiago Bernabeu dziś o godzinie dziewiątej.
Nasz dzisiejszy odcinek. Odcinek numer szesnaście. Strzałeczka sąsiady.
Do zobaczenia.